Po pierwszym odcinku Tajnej Inwazji narzekałem głównie, teraz będę narzekał mniej. Jesteśmy po drugim odcinku, intryga robi się ciekawsza. Dialogi robią się poważniejsze. Robi się z tego chyba nie najgorszy serial, zatem zobaczmy, jak minął ten drugi odcinek, co z niego możemy wyciągnąć i jakie są tutaj plusy. Co więcej, co chyba miałem odrobinkę racji, mając nadzieję przy omawianiu pierwszego odcinka, że pójdą w tę akurat stronę.
This war is one I have to fight.
What makes you think you can get him to speak?
Oh, I can be quite persuasive.
Ten odcinek zaczyna się powtórką z Captain Marvel, po prostu wycięciem kilku fragmencików z Captain Marvel, żeby nam przypomnieć niejako. Szkoda, że tego nie dostaliśmy w pierwszym odcinku, bo wiem, że też dużo osób po prostu Captain Marvel nie widziało. Ale tam mamy między innymi tą, tą obawę Samuela, naszego Nicka Fury'ego, że o Jezu, on się nie spodziewał, że zło nadejdzie z góry, że zło nadejdzie z kosmosu. Tyle, że mamy ciąg dalszy. Mamy to, co się wydarzyło bezpośrednio potem, w dziewięćdziesiątym siódmym roku w Londynie, gdzie właśnie tam, po pierwsze, dowiadujemy się, że Nick Fury poznał młodego Gravika. Młodego Gravika, który uciekał ze Skrullosu, którego rodzice zginęli na jego oczach, a on sam wypilotował ten statek, żeby dotrzeć jakoś na ziemię. I tam Nick Fury składa tę obietnicę. Wy pomożecie mi, żebym ja tutaj rządził. Innymi słowy, to jest ciekawa rzecz, ponieważ z tego wynika, że Nick Fury od dziewięćdziesiątego siódmego, to będzie trzydzieści lat, bo teraz mamy koniec dwa dwa pięć, dwa dwa sześć wedle świata M C U. On używał Skrulli jako swoich agentów, czyli kto wie, jak dużo agentów S H I E L D w ciągu tego całego długiego czasu, to byli prawdziwi agenci Skrulle. To jest ciekawe, bo jest cały czas sugerowane w tym serialu, że Fury wykorzystywał ich. Ale on składa obietnicę, wy pomożecie mi, czyli pomożecie mi tak naprawdę też przy rozbudowie S H I E L D, ja pomogę wam znaleźć dom. I wtedy pierwsze osoby się do niego zgłaszają i oczywiście tę obietnicę także składa Gravikowi, żebyśmy wiedzieli, że ta relacja pomiędzy Gravikiem a pomiędzy Furym to nie jest tylko nowy jakiś tam złoczyńca, tylko że oni tak naprawdę znają się od lat, więc niejako zdrada Fury'ego przez Gravika dla niego jest czymś personalnym. Możemy próbować przypatrzeć się temu tłumowi Skrulli, którzy wtedy dołączają do Fury'ego, ponieważ jak zaczniecie czytać analizę tego odcinka w niektórych mediach, to dowiecie się, że tam jest osoba, która pojawia się na końcu. Ja tego nie widziałem, przeglądałem to ze trzy razy, ale może po prostu źle wyłapałem, więc to będzie pytanie do was, czy wy też zobaczyliście, że ta osoba z końca, do której przejdziemy, to jest ta sama osoba z jedynki, ale wracamy do sytuacji teraz. Wybuchy były. Faktycznie, Maria Hill nie żyje. Z całego miejsca zostaje ewakuowany oczywiście Fury. Jakimś cudem udaje się ewakuować, odebrać ciało Marii Hill. Aresztowany zostaje Skrull, który udaje tego kolesia. Amerykanie przeciwko Rosjanom, żeby oczywiście był winny.
I oczy zaczyna się cała nagonka. Zaczyna się cała ogromna nagonka, ale Gravik jedzie na specjalne spotkanie tej rady, Rady Skrulli. I zanim on jedzie, to mamy media pokazane. Mamy kolesia, który ma być e, Tuckerem Carlsonem, czy ma być rasistą z e, Fox News. Mamy premiera jednego, mamy kolesia z NATO, mamy premier, premier Wielkiej Brytanii. I mamy to pokazane jako taki przedsmaczek. I to jest w ogóle jedna rzecz, która sprawia, że ten serial po pierwszym odcinku, gdzie narzekałem, tutaj jest troszeczkę zyskuje, ponieważ wyraźnie, świadomie wykorzystuje się tych samych aktorów, którzy mają być tymi Skrullami. Oni się pojawiają gdzieś czasem, w pierwszym odcinku się pojawiali i tutaj pojawiają się po raz drugi na przykład wśród Skrulli. Um, to sprawia, że musisz być trochę uważniejszy w oglądaniu, choć ja przyznam się szczerze, że nie wyłapuję tego od razu, więc to może uczulam was. Patrzcie na to, bo widać, że ktoś tutaj odrobił lekcję i faktycznie te postacie, które wiemy, że są Skrullami, wrzuca w różne miejsca. Jak się zapewne domyślacie, te osoby, które widzieliśmy właśnie, tu premiera i tak dalej, to oczywiście są Skrulle, czyli potwierdzenie tego, że Skrulle naprawdę od lat zajmują mega ważne stanowiska na całym świecie i pewną politykę Skrulli realizują. Dowiadujemy się też chwilę wcześniej, że Skrulli jest milion, mniej więcej milion, a może milion pięćset tysięcy, cholera wie, nie wiem jak szybko się rozmnażają na Ziemi, a nie tylko kilka, kilkanaście tysięcy. Co też sugerowałem w pierwszym odcinku, że to, powi- to powinno w ten sposób być. I tutaj akurat plusik, że nie zrobili tego, że to jest powstanie kilku, kilkunastu tysięcy Skrulli. I okazuje się, że spotkanie Rady to właśnie te osoby, które my widzieliśmy przed chwilą jako osoby, które z jednej strony zaogniają konflikt, z drugiej strony zajmują się NATO i tak dalej, to są Skrulle. I dołącza do nich Gravik, który mówi, mamy wojnę, zajmujemy ich planetę. Fury okłamał nas, nie dostaliśmy swojej planety przez te wszystkie lata, Captain Marvel niczego nie dowiozła i okazuje się, że wspiera go pre-, premier brytyjska, czyli Skrullka, która udaje premier brytyjską. I to jest w ogóle mega, e, mega dobre, na zasadzie nie próbujemy tutaj robić czegoś, co już było bardzo w komiksach Civil War, Secret Invasion, tylko próbujemy zrobić swoje. Zaczyna się ciekawa forma, mimo tego, że mamy ten element w Hydrze, to nie czujemy tego jako powtórki. Nie czujemy też tego dlatego, ponieważ wyraźnie zmieniamy tą naszą fabułę komiksową i wyraźnie zmieniamy, widzimy, że tutaj nawet pojawia się bardzo fajnie, znowu, inteligentnie napisana linijka. Pytają go, a co jeżeli pojawią się Avengers? I odpowiada Gravik w tym momencie, czy naprawdę myśli, że nie jestem na to przygotowany? I my zresztą widzieliśmy chwilę wcześniej, co się dzieje. Otóż nagle w mediach rosyjskich pojawiają się zdjęcia Nicka Fury'ego i Marii Hill, że byli w Moskwie, byli na placu, gdzie były wybuchy. Więc to oni są współodpowiedzialni za to, prawda? Więc od razu, i swoją drogą, te zdjęcia to może być po prostu Gravik, który tam e, był e, podczas wybuchu, więc od razu mamy, o co chodzi mu.
Że on wie, że może wykorzystać, po prostu przebierać się w cudzysłowie, udawać Captain Marvel i tak dalej, i tak dalej i wykorzystać to, by jeszcze bardziej jątrzyć. Czyli te lata doświadczeń skłócania narodów przeciwko sobie teraz będą też działały, by skłócić przeciwko sobie superbohaterów. Jest to nawiązanie do komiksu, a jednocześnie ładna linijka, która z jednej strony tłumaczy nieobecność Avengers, a z drugiej strony tłumaczy, okej, jestem na to przygotowany. Zresztą to może też sugerować, że a osoba, która odpowiada teraz za to, wcale nie jest tym, za kogo się podaje. Bo już w pierwszym odcinku mieliśmy, że jedna z postaci mówi do, do Fury'ego Nick, ale okazało się, że jest człowiekiem, ale tu mamy kolejną postać, która mówi do niego Nick i Nick Fury nie reaguje. Pamiętamy, on niespecjalnie jest fanem mówienia do niego po imieniu, na pewno nie Nicolas, na pewno nie Nick, więc dla mnie to też jest istotna e, sprawa. Więc mamy, że cała Rada Skrulli idzie za, poza jedną osobą, idzie za, mm, za Gravikiem, a ta jedna osoba, która powiedziała, że tego nie chce, pomaga naszemu Talosowi, żeby umówić się na spotkanie. Ale wcześniej mamy sytuację, że Talos i Fury rozmawiają w pociągu i wreszcie dostajemy dobry dialog, gdzie Fury troszeczkę się budzi i to jest troszeczkę dobrze napisany dialog, taki faktycznie szpiegowski, choć zbyt łatwo okazuje się, że Fury nie wiedział, że mamy aż milion Skrulli na ziemi, ale to też jest moment, w którym Talos wyrzuca z siebie, że to jest twoja wina, Nick. Zniknąłeś. Co ja miałem robić, jak zniknąłeś na pięć lat? Nikt nie liczył na to, że wrócisz. Trzeba było zadbać o dom. Ty obiecałeś, nie ma ciebie, obietnica też zniknęła. Więc my rozumiemy, co i dlaczego zrobił Talos. Ale Nick Fury w tym momencie jest troszeczkę jeszcze w takim poczuciu, okej, dobra, opuszczają mnie ludzie, ja jestem, straciłem Maryję i pozbywa się Talosa. Talos go zostawia, więc w tym momencie mamy Nick Fury przeciwko wszystkim, Talos, który też będzie próbował coś zrobić po swojemu, Gravik, który będzie próbował coś zrobić po swojemu i jeszcze mamy wprowadzenie naszego Jamesa Rhodesa, Rhodey'ego, czyli Iron Patriota, on jest oczywiście War Machine, czyli właśnie osobę, która będzie lada moment rozmawiać z Furym, który trafia właśnie do Londynu, umawia się na spotkanie z Rhodym i tam Rhodey traktuje go, po pierwsze, dowiadujemy się, że rząd amerykański przynajmniej od kilku lat wie o Skrullach, czyli coś tam z tym robią. Po drugie, w pewnym sensie zwalnia go. To jest w ogóle ciekawe, bo pamiętajcie, Fury w pewnym sensie nie żyje, to już wiemy, prawda? Jest jego grób zrobiony wszystko po Zimowym Żołnierzu. Po drugie, wiemy, że jest w kosmosie. Kto tam kim zarządza? Tam jest niby próba powiedzenia, no ty nie zarządzasz mną, ja jestem twoim przełożonym i tak dalej. Kurna, gdzie jest tam jakikolwiek chain of command? Ale zostaje zwolniony. Pytanie, czy to jest zwalnia go Rhodey, czy zwalnia go Skrull, który udaje Rhodey'ego, który właśnie jest specjalnie zaimplementowany tutaj, żeby nikt z Avengers się nie dowiadywał o zagrożeniu Skrullami, aż będzie za późno. Chciałbym, żeby chociaż jeden superbohater tutaj był zrobiony jako Skrull. To będzie dosyć, moim zdaniem to będzie ciekawsze, ale nie jakaś osoba duża i nie za dużo tych superbohaterów. I najlepiej, żeby był to superbohater, który nie potrzebuje, który nie ma supermocy, bo my nie potrafimy ich odtwarzać. Rhodey ma zbroję.
Wszystko się zgadza, no nie? Więc to dla mnie by bardzo ładnie pasowało, ale to jest moment, w którym mamy tak. No stracił Mariah Hill. Stracił przyjaciela, jakim miał być Talos. Stracił w tym momencie drugiego przyjaciela, jakim miał być Rhodey. Swoją drogą tutaj znowu te dialogi są między nimi bardzo fajne. Jest tam odwołanie do Aleksandra Pierce'a właśnie z Zimowego Żołnierza. Jest próba takiego tekściku, słuchaj, my tu jesteśmy razem braćmi, powinniśmy się wspierać, jesteśmy czarni i tak dalej. To nie, nie pierdol mi tu głupol. Bardzo dobrze zrobiona linijka tekstu. Naprawdę fajne. I tutaj są momenty w tym odcinku, gdzie ja mówię, okej, ktoś tutaj popracował przy pisaniu dialogu i to jest całkiem inny Fury niż w tym pierwszym. Ten pierwszy tak jak wybudzony ze snu. Więc nie ma tego, nie, więc Nick Fury zostawiony samemu sobie, trafia do której jednej ze swoich kryjówek, bierze swoje autko i rusza na wieś gdzieś. Gdzie? Na wsi, bo tutaj specjalnie przeskakuje i trafia najwyraźniej do swojego domu. Sam koniec odcinka to jest nasz wielki cliffhanger, gdzie wita go jego żona, którą najwyraźniej od iluś lat ma, która jest Skrullem. Tylko że on ją widzi jako osobę, jako, jako zwykłą kobietę. Pytanie jest takie, czy to jest osoba, ponieważ gdzieś przeczytałem, że to jest osoba, która pojawiła się na samym początku, ja specjalnie szukałem w dziewięćdziesiątym siódmym roku, że to jest jedna z tych osób, która zgłosiła się na ochotniczkę i że to jest uzasadnienie, że Nick Fury wie, że to jest Skrullka i dlatego on był bardzo pobłażliwy dla Skrulli przez te wszystkie lata, dlatego ignorował to, ponieważ miał po prostu tą swoją relację. Czy jest to faktycznie ktoś, kto podszywa się pod jego żonę, jego żona nie żyje, powiedzmy, została zabita przez Skrullę, dzięki, jeżeli, jeżeli tak jest, to fajnie, bo wtedy Nick to już w ogóle jest dowalony przeraźliwie i on nie wie o tym, że właśnie jest inwigilowany aż na tym poziomie, że jego własna żona pracuje dla Gravika i jest, jest szpiegiem. Szczerze, no ja nie wiem, które rozwiązanie będzie ciekawsze, ale przynajmniej w tym momencie mamy ładne zasadzenie nasionek. Jednocześnie mamy wątek Gai. Gaia, która oczywiście pomagała e, Gravikowi i tutaj mamy, że ona śledzi Gravika w, tym ich, w tej ich bazie. Tu mam jedną uwagę do tak zwanego product designer. Product designer, czyli ci, którzy robią całe sety, jak to wszystko wygląda. Pamiętajcie, mówimy o tym, że oni mieszkają w tym dziwacznym miejscu po, e, po jakichś nuklearnych próbach, ale mieszkają tam, kuwa. I jak ja widzę, że oni schodzą do jakiegoś podziemia i tam jest po prostu wywalone na ziemię biurko. Myślę sobie, gdybym ja był sobie szefem, powiedzmy, szefem powstania, powiedzmy, że zająłbym budynek, to jedna z pierwszych rzeczy, o którą bym poprosił, to posprzątajcie mi to, kurwa. To może jest moje takie malutkie, irytująca rzecz, ale to nie jest ich baza tymczasowa. Nie, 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 to jest ich domek. Tam mamy ludzi, którzy hodują kwiatki, tam mamy jeszcze piętro niżej takie super em, laboratorium. Nie podoba mi się to kompletnie, że dla mnie to jest takie trochę leniwe pisanie, o, to jest pozbawiona jakaś stara elektrownia atomowa, więc tam możemy się schować i pokażemy to w najbardziej nudny sposób na świecie.
Moim zdaniem warto byłoby to zmienić, ale to jest moje, to jest takie moje małe narzekanie. W każdym razie, tam Gaia śledzi prawą rękę Gravika i zobaczy. Trafia na komputer, gdzie znajduje po pierwsze panią Dalton. Dalton, która robi jakieś badania dla Gravika i mają szukać czegoś. Mają czegoś szukać i ona pracuje na D N A. To jest wyraźnie nawiązanie do tego, że mieliśmy w komiksach Secret Invasion mieliśmy super Skrulle, czyli takie Skrulle, które nie tylko potrafią wyglądać jak chociażby, nie wiem, jak po-, chociażby Captain Marvel, ale także potrafią imitować ich moce. To nie będzie ta sama moc to Captain Marvel, ale na tyle mocna, że naprawdę działa. I Super Skrull najsłynniejszy to jest ten z Fantastycznej Czwórki, co po prostu potrafi być każdą rzeczą naraz, czterema mocami. I płonie, i ma kamień, i się rozciąga, i jest niewidzialny. Jednocześnie, bo jest taki super. Więc wyraźnie to jest to, to jest nasza nowa wersja tego, tylko będziemy robić to na ziemi. I co więcej, udało się im znaleźć już kilka próbek D N A. Jest próbka Groota, jest próbka tego dużego typa z Infinity War, albo nie, nie pamiętam teraz. Jest próbka w lodowego giganta w ogóle, czyli Thora dwójki Zaginionego Świata, który, bo one ma, mieliśmy ten moment, że się pojawił jakiś, to był lodowa bestia. Więc to jest ciekawe, że żeby zbudować coś silniejszego, to oni zbierają różne próbki i próbują tutaj bawić się z D N A. To jest zmiana wobec komiksowej wersji, ale jest to ciekawe i to mi się także podoba. Zatem Gaia to znajduje, ale ukrywa to przed Gravikiem, no i mamy wątek teoretycznie, czy Gaia będzie dalej po stronie Gravika, czy ona w pewnym momencie przejdzie i tak, kurczę, chyba jednak ten terrorysta nie jest dobry. Żeby nie było, jej wątek na razie jest taki nijaki, ale trzeba przyznać, jak na drugi odcinek, no to jej wątek, ona nie wiemy, w którą stronę pójdzie, nie wiemy, w którą stronę pójdzie Talos, nie wiemy, w którą stronę pójdzie Gravik, nie, wie, nie wiemy, co zrobi Samuel, nie wiemy, czy Rhodey faktycznie będzie, e, tutaj War Machine'em. Fajne, w tym względzie rozłożenia tych pionków, żebyśmy byli zagubieni, plusik. Zdecydowany, ogromny plusik wobec odcinka pierwszego. Ale zdecydowanie najlepszą częścią całego odcinka jest powrót Olivii Colman, która jest tutaj, wiadomo, z M I sześć teoretycznie, która po prostu sobie wpada do wielkiej rzeźni, która jest przykrywką, bo tam robią przesłuchanie tego typa, który jest Skrullem, który oczywiście udaje Amerykanina, który jest terrorystą. I ona sobie wpada, jest... Jezus Maria, na razie najmocniejsza część tego serialu, dla niej tylko, bo ja w ogóle bym chciał jej serial oglądać, jest naj, najlepsza. Ona będąca bezwzględnym szpiegiem, który morduje, ale z uśmiechem i z kulturą brytyjską na buźce, kupuje ją z całym inwentarzem. Ale ona wpada, jest przepięknie, oczywiście wyrzuca wszystkich rosyjskich ludzi od specnazu, cholera wie. I ona zaczyna bardzo fajne przesłuchanie, od razu sprawdza, że mamy do czynienia ze Skrullem, odcinając mu palec i wydobywa trochę informacji z naszego typka, między innymi nazwisko naszego naukowca. Czym zdradza, że M I sześć już coś wie o tym, że plany Gravika nie są związane tylko z tym, że mamy, będziemy podmieniać ludzi, ale także... ale także właśnie z próbą wymyślenia czegoś nowego, żeby Skrulle były silniejsze, co zdradza jej właśnie ten typek.
Jest najlepsza na świecie, ona potem jeszcze z torebeczką, ona ma jeszcze taką zajebistą torebeczkę i gdy trzeba uciekać, bo Gravik dowiedział się, ponieważ zdradzamy jedną fajną rzecz, że ma jednego typa w środku, czyli prawdopodobnie jeden ze Skrulli podszywa się pod jednego z agentów specnazu. To jest już coraz lepsze, naprawdę, że w praktycznie każdej agencji wywiadowczej, w praktycznie każdym rządzie gdzieś jest przynajmniej jeden Skrull, który działa dla Gravika. To zaczynamy dopiero czuć, jak bardzo paranoiczny jest ten świat, w którym istniejemy. To jest dobre, to jest naprawdę fajne. I ona przepięknie, przepięknie ucieka, ale pojawia się Gravik, żeby uratować typa, ale on mu nie ufa i widać. No i wracają sobie do swojej bazy i tu kolejny raz będę narzekał. Coraz mniej narzekam, żeby nie było, ale jeżeli jesteśmy Skrullami, dojechaliśmy do lasu, jesteśmy w lesie, prawdopodobnie jeszcze kilka kilometrów albo kilkanaście kilometrów od naszej bazy. I zależy nam, żeby nikt nie odkrywał za bardzo ciał obcych. To dlaczego do jasnej cholery strzelamy do jednego z naszych i zostawiamy go w lesie? Ja rozumiem, lesie, więc nie jest duża szansa, że nagle tam będzie przechodził ktoś z aparatem. Ale kurna, to jest jednak, jesteście szpiegami, specjalizujecie się tym, a widzimy, że każdy Skrull po zabiciu zamienia się w Skrulla, prawda? Już jest zielony znowu. To po cholerę robimy to w ten sposób. Mała rzecz, mała rzecz, żeby chociaż zrobić tak jak w normalnym filmie Guya Ritchiego, zabija go i wrzuca go do bagażnika. I od razu byłoby lepiej. W ogóle, skoro narzekałem, że w pierwszym odcinku walki były beznadziejne, tu trzeba przyznać, mamy walkę, w której Gravik y, pokazuje swoje umiejętności, lepiej nakręconą i naprawdę tutaj już, na przykład jego tam przerzuca jednego ziomeczka i tak dalej, jest ogromna różnica. Nie dajcie Samuelowi walczyć wręcz, bo naprawdę to nie <laughs> wygląda dobrze, a my będziemy mieli lepsze efekty jako widzowie po prostu. I tak kończy nam się drugi odcinek. W tym momencie nie wiemy i najważniejszy problem będzie taki pewnie, czy to jest faktycznie żona, która jest Skrullką i Fury po prostu hajtnął się ze Skrullką, czy on o tym nie wie. Znowu, ja nie wiem, nie chcę tutaj w tym momencie wyrokować, ale muszę przyznać, odcinek znacznie lepszy, znacznie ciekawszy i wreszcie, gdyby nie to, że on jest wciąż dla mnie za ciemny i gdyby nie to, że troszeczkę Samuel wciąż jest taki, trochę jest cieniem samego siebie. I swoją drogą to jest fajne, ponieważ teoretycznie Gravik mówi, że on mógł go zabić, ale on nie chciał go zabić. On chciał sprawdzić, czy Nick Fury jest dla niego zagrożeniem. I powiedział, że nie no, obserwował go i że to był tylko cień, to były tylko opary tego, co zostało z Nicka Fury'ego. Fajne, to jest dla mnie znowu jako droga Fury'ego, który faktycznie się zatracił. Okej, tylko szkoda, że prawdopodobnie no nie zobaczymy, dlaczego Fury tak się zmienił. To, co byłoby dla mnie sprawiło, że ten serial jest lepszy, gdybyśmy zaczęli ten odcinek, albo gdybyśmy mieli film, który nam wyjaśnia, dlaczego Fury już nie jest tym najbardziej pewnym siebie, najlepszym agentem w historii. Gdybyśmy to mieli, to dla mnie ten serial w tym momencie byłby znacznie ciekawszy, a tutaj ja muszę bardzo dużo mieć zawieszenia niewiary, by móc się dobrze bawić. Ale bawiłem się w drugim odcinku znacznie lepiej, więc no już z chęcią czekam na trzeci. Dobra, tyle z mojej strony, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Widzimy się następnym razem oczywiście tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Zapraszam was do subskrybowania, do pisania swoich pytań, swoich teorii i widzimy się jeszcze raz tutaj. Do zobaczenia.